Witamy, jesteśmy w Düsseldorfie.
O, rany zielone, chodź światełka.
Nie w Duisburgu, jak to kiedyś mówiłem.
Waneska, nie biegnij przez to.
Wybraliśmy, stop, stop Nikola.
Stop, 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 stop.
Wybraliśmy się do Düsseldorfu, bo ładna pogoda. Z całą piątką i, i pies. Eee, co tu powiedzieć? Ja przekazuję pałeczkę narrator, narratorowi, bo będzie lepiej to opowiadał, a wy podziwiajcie widoki. Jest mi bardzo miło, postarałem się przybliżyć trochę wam Düsseldorf. Jest ładna pogoda, więc zabieramy was razem z nami na spacer po Düsseldorfie. Kościół, który teraz widzicie, to jest kościół Najświętszej Marii Panny. Został zbudowany w latach tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt cztery do tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt sześć według projektu Bakera. Podczas drugiej wojny światowej w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku przez naloty został poważnie uszkodzony. Odbudowa trwała od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Teraz trochę wzmianka o samym Düsseldorfie. Pierwsza wzmianka historyczna o miejscowości jako Düsseldorf pochodzi z tysiąc sto trzydziestego piątego roku. Prawa miejskie zostały nadane w tysiąc dwieście osiemdziesiątym ósmym roku, a w tysiąc trzysta osiemdziesiątym Düsseldorf stał się siedzibą władców księstwa Bergu. W tysiąc osiemset piętnastym stał się częścią państwa pruskiego i stolicą rejencji Düsseldorf. W czterdziestym szóstym roku, zaraz po wojnie, miasto stało się stolicą nowo utworzonego kraju związkowego Nadrenia Północna Westfalia. Na głównym deptaku znajdują się liczne sklepy dużych firm jak Decathlon, New Yorker, Primark, D M i wiele, wiele innych firm. Warto zaznaczyć, że codziennie do pracy do Düsseldorfu z okolicznych miejscowości przyjeżdża aż dwieście pięćdziesiąt tysięcy ludzi, żeby tu pracować. A że dzisiaj jest pierwszego maja, więc wszystko jest pozamykane, więc jedynie nam pozostaje oglądać witryny sklepowe.
No i teraz, kierując się dalej na ten cały deptak przed Renem, po drodze napotykamy kościół pod wezwaniem świętego Andrzeja, który został zbudowany w latach tysiąc sześćset dwadzieścia dwa do tysiąc sześćset dwadzieścia dziewięć w stylu baroku południowo-niemieckiego. Pierwotnie został zbudowany dla jezuitów, którzy przybyli do Düsseldorfu w tysiąc sześćset dziewiętnastym roku, a od tysiąc siedemset ósmego roku służył jako kościół dworski dla palatyna hrabiów z Neuburga. Kościół jest wyposażony w szku-, w sztukaterię autorstwa Johannesa Kuhna ze Strasburga oraz naturalnej wielkości rzeźby apostołów i świętych Towarzystwa Jezusowego. Pod koniec siedemnastego i na początku osiemnastego wieku kościół był ważnym ośrodkiem kultury muzycznej w Düsseldorfie.
Wspomnę o organach, które pochodzą z tysiąc siedemset osiemdziesiątego drugiego roku przez Petera Kampera w obudowie Bernarda Orlińskiego i Józefa Zimmermana. W czasie drugiej wojny światowej organy uległy zniszczeniu. Ja jako narrator jest mi bardzo miło, że wysłuchaliście takiej historii o kościele i o Düsseldorfie. A już dochodzimy tutaj do całego deptaka nad Renem, więc dziękuję i oglądajcie dalej.
Podejdź. Kurczę, na takim czymś można grać.
No. Ale fajnie to wygląda.
Narratora wysłuchaliście, muzyczki posłuchaliście, a już jesteśmy właśnie na tym całym deptaku, co się rozciąga wzdłuż Renu. A tutaj mamy kontenerowiec malutki, a z drugiej strony olbrzymia plaża.
Ale pogoda jest taka nie za ciekawa. Jak słońce świeci, to jeszcze ciepło, ale jak słońce zajdzie, to zimno jest.
Mm. Po, po spacerku zasiadamy, usiedliśmy i jemy.
A zrobiłam ostatnio, znaczy ostatnio dzisiaj, dzisiaj jest pierwszego maja, zrobiłam takie ciasteczka. To są y, ciasteczka z bakaliami. A ostatnio oglądaliśmy Anię Szwangruber. Pozdrawiamy, mam nadzieję, że nazwisko dobrze powiedziałam. Właśnie ona piekła ostatnio na kanale ciasteczka. Zrobiła nam apetytu. Plus od mojego brata córka też robiła ciasteczka. Pozdrawiam Cię, Marieta. Wyszły tak wyśmienite, tylko zmieniłam
formę trochę.
Formę, tak, dodałam orzeszki, dodałam słonecznik, płatki owsiane i sezam.
Coś tam.
E, A orzeszki to były takie miszmasz, wszystkiego po trochu. I wyszły mi takie wyśmienite ciasteczka. Przepyszne i dwa bananki.
I do piekarnika wkłada.
Tak na dwadzieścia minut, naprawdę prze...
Na, na ile stopni?
Na sto siedemdziesiąt.
sto siedemdziesiąt.
Tak. Ciasteczka naprawdę nie wane z M L K. Zdrowe ciasteczka, także obiadamy się zdrowo.
By... Mm. No, a był cały pojemniczek, a ile zostało?
Tylko dwa.
Same okruchy.
No, super, naprawdę dobre ciasteczka.
<laughs> A siedzi... No. A siedzimy nad Renem.
No teraz
Tylko trochę tutaj kontenery nam zasłaniają, no ale...
A zrobiliśmy pauzę ze względu na to, żeby piesek też się napił i zjadł.
No i nie, napił i zjadł.
Napił się troszkę.
Więc mamy teraz plany wejścia na ten most, przejścia na drugą stronę i tam są te plaże. I po prostu z drugiej strony zobaczyć, jak wygląda z tamtej strony nabrzeże T. Idziemy teraz przez ten most, a to jest cała historia tego mostu, jak wyglądał, w jakich latach.
Chyba.
Tak, nie, to jest to, no.
Tak? Jest.
Różna konstrukcja i teraz jest od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku właśnie w tej postaci. Jesteśmy już na moście i teraz kierujemy się na drugą stronę rzeki Ren. A tam jest ta wieża widokowa i telewizyjna. No i tam byliśmy, ten młyn, tak zwany diabelski młyn. Będziemy później się z powrotem tam kierować, bo, bo jest plan taki, że idziemy tutaj nad, na tę plażę, nad wodę.
Do zwierząt!
Tam są owce. Na chwilę już będziemy się kierować do domu. A tam na parkingu w ogóle tu można sobie przyjeżdżać, parkować. Nie wiem, jaka cena jest tego parkingu. A tam są kampery stoją, więc jak e, dla osób, którzy jeżdżą kamperami, to jest dobra wiadomość, bo sobie możecie tu podjechać nad sam Ren, prawie pod sam centrum, do samego centrum Düsseldorfu sobie zaparkować, ale ceny parkingu nie wiem ile są, jakie koszty, bo tam nie byliśmy. No i tam nie będziemy już w miarę iść, bo będziemy się kierować, jak już mówiłem, tam w tamtą stronę. A to takie bareczki płyną. I jesteśmy na drugim miejscu, na drugiej, po drugiej stronie z efektami, bo okazało się, że jest problem taki, że jest demonstracja i
To jest demonstracja.
Nie mamy jak wrócić do domu.
nie mamy jak wrócić.
Będziemy spać pod, pod mostem.
Chyba musimy zrzutkę zrobić, żebyście nam dali pieniądze na powrót do domu. <laughs> Nie, bo tu jest no, na górze policja, po drugiej stronie jest multum policji.
Wszędzie jest multum policji.
No.
Wszędzie, wszędzie policja.
Ale idziemy co? Idziemy tam nad brzeg może, co? Bardziej.
Tak.
Po to chyba przecież, po to się poświęciliśmy, żeby...
A później, a później już nie możemy mostem wracać, tylko musimy tym tramwajem przedostać się na drugą stronę.
No. Y, tramwajem. No, bo mówili, że tramwajem można, ale piechotą nie można. No, taka logika cała w Niemczech jest.
<laughs> Że nie ma tej logiki.
Trochę się pobrudziliśmy, jedziemy nad wodę się umyć.
Wy możecie się kąpać. Dla mnie woda jest za zimna.
Ale ta pogoda dzisiaj zwariowana. Teraz jest za ciepło, za chwilę zajdzie jest za zimno. To jest po prostu...
Katastrofa.
A, a jeszcze jedno.
Nie lubię takiej pogody.
Ci, co dopiero włączyli i zaczynali oglądać, to jesteśmy w Düsseldorfie. Idziemy nad rzekę Ren.
Zbieraj mi.
Gabi rzuca.
Ale ostatnie cztery zrobię. Poleciały kamyczki, nie?
Tu są. Mama.
No i widzicie, to jest tak, przyjechać do Düsseldorfu i rzucać kaczuszki.
Wow, zobacz, poszło trzy. Amelka zbiera kamyczki.
Bo, ale bo ja nie umiem.
Super, widziałeś?
Mm.
No, to bo za malutki był. Wow, brawo, Wanesko!
Ja nie umiem. Nie. O, trzy zrobiłam.
Posiedzieliśmy nad brzegiem, dziewczyny kaczuszki porzucały. I zbieramy się już do domku.
Się nie wyrzucało.
Idziemy tutaj na tramwaj, bo inaczej się nie da przejść, bo policja dalej tam stoi. No i tyle.
No i tyle.
No i tyle. Idziemy do domu, bo są fajne bułki czosnkowe. <laughs> No a tu fajna polana. Dużo ludzi sobie odpoczywa. Bardzo przyjemnie. Ale po tej stronie lepsza pogoda niż po tamtej.
Tak, tutaj cieplej jest, a zdecydowanie, bo tam...
<laughs> Przejdziemy na drugą stronę Wisły, Wisły chciałem powiedzieć. Przejdziemy na drugą stronę Re, Renu.
Kurde, w Polsce jesteśmy?
Bo jak byliśmy po tamtej stronie, ja wzięłam do plecaka jeszcze sweterek, żeby w razie czego, bo mam tu na krótki rękawek, także kurtka jest ciepła, ale wzięłam ze sobą sweterka, Vanessa wzięłam bluzę i zastanawiałam się, czy nie ubrać tego sweterka, bo naprawdę bym, był taki moment, że było mi bardzo zimno.
Ja mam bluzę i mi jest.
Mój tak, nie lubię takiej pogody, taka pogoda zwariowana, ni ciepło, ni zimno.
Hmm, no. A gdzieś mniej więcej jest około czternastu piętnastu stopni. No na słońcu jak wyjdzie, to jest na pewno osiemnaście, bo czuć.
Ale jak słońce zajdzie, to jest takie jeszcze zimne powietrze, chłodne.
No, chłodne, chłodne.
A jak się jedzie, to później ten plecak załadowany jest różnymi rzeczami, ciuchami, że później móc ewentualnie się ubrać, nie marznąć.
Ale nie źle, już czuję, że lżejszy ten plecak jest.
Śliczny ten kamyk ma.
No i dobra. Idziemy.
Ale minął dzień fajny. pierwszego maja.
Już wszyscy ma...
No niestety trzeciego maja w poniedziałek u nas jest dzień pracujący, normalny.
No, pierwszego maja. Normalne. Więc takiej majówki my nie mamy jak w Polsce.
Dla nas jest taki normalny weekend.
No.
Tylko tyle, że w sobotę są sklepy zamknięte.
Hmm.
I już czekamy na tramwaj. Będzie U siedemdziesiąt pięć za pięć minut.
Tej policji tak dużo.
A policji multum. A dlaczego policji multum? Bo to jest jakiś protest. I dlatego musimy tramwajem jechać, a nie iść.
Jechać tramwajem.
Ale, faj, ale fajna droga tramwajowa.
No nie no wiem.
No mamy, mam, mamy sześć minut.
Ale złomactwo. Chociaż wolelibyśmy przez most przejść, nie?
Ale już dziewczyny już mają dosyć.
Też już zmęczone są.
Nogi bolą.
A po drugie Nikola nie lubi po takich miastach chodzić. Ona bardziej woli naturę, do lasu, w górę,
Ona woli w przyrodzie.
To przynajmniej mam co fotografować.
przyroda.
Tutaj to ja nie wiem co.
Ale trzeba tak rozmaicać. Trochę tu, trochę tutaj. Fakt, że przyroda jest ładniejsza i jest taka cisza, spokój, można się wyciszyć w mieście, to tak.
No. Mm.
Dlatego my bardziej takie wypady robimy poza miasto.
Uważaj. Ja się do środka otwieram.
Ale mi nogi przycięło.
I dotarliśmy w końcu do domu.
Nareszcie.
Mogę iść spać.
Jesteśmy, jesteśmy już tak padnięci, nogi nas bolą, bo jednak cały czas na nogach. Ale faj, fajnie było, fajnie spędzony czas.
Pogoda dopisała, chłodno było, ale nie było za gorąco, jest, było super.
Były momenty, że tam troszeczkę tak zimno, ale ujdzie.
Nie było gorąco.
Więc na tym,
Najważniejsze, że, że dzień fajny spędzony jest.
więc na tym kończymy.
I żegnamy się. I pa, pa.
Pozdrawiamy i pamiętajcie, łapka w górę, bo coś mało tych łapek. Widzę, widzę, ty też musisz łapkę dać, tak? Ty? O, i ty też!
I went out on a limb, but I fell down.
Na razie.
It was my mistake. Thought that you would wait. You should know that it hurt me to leave town. I heard you found a new friend who's an old good friend of mine.